Góry, mała wioska zatopiona jakby w zupełnie w innych czasach, która zderza się ze współczesnością. Okazuje się, to mogę chyba zdradzić, że meczet, który od dawna służy lokalnej społeczności, kiedyś pełni funkcję kościoła.
A są tam i katolicy, i muzułmanie. I jakoś przez lata udawało im się żyć w, dosyć spokojnie i, i, w, i, i w jedności.
I jest też komunizm, bo ojciec głównego bohatera był przez lata komunistą. Ten świat, wiadomo, odchodzi, ale bardzo silnie się zaszczepił w tamtej rzeczywistości, w naszej też w jakiś sposób się zaszczepił. Do tego jeszcze świat się otwiera, przyjeżdżają ludzie z zewnątrz, którzy właśnie odkrywają to, że meczet nie zawsze był meczetem i wprowadzają ogromny chaos. To jest trochę nasz współczesny świat, ale pokazany pięknie, pokazany ba wręcz bajecznie.
A jest tam chyba też historia miłosna.
Jest historia miłosna, bo miłość jest tym czynnikiem, który życie zmienia i też powoduje rewolucję. Chyba najciekawszą sceną z tego filmu dla mnie jest taki obraz, kiedy przychodzi społeczność małej wioski do tego meczetu i panie konserwatorki pokazują odbity ze ściany fresk Chrystusa. I to jest ogromny wstrząs dla wszystkich, którzy tam są.
Piękne zdjęcia, piękne ujęcia. Film godny polecenia. Serdecznie zapraszamy.